Pamiętam, że jakaś taktyka była na te wielkie potwory tutaj, co siedzą w tej ziemi. Gdzie można na przykład jak latasz... O kurwa, ty, znalazł się gigantozaur. Ty, ja go kurwa szukałem. Ja pierdolę, który level, 85. A ja go tyle czasu szukałem. Może chyba pojawił się dlatego, że przeniosłem zapis na Steama. Bo na Empiku wcześniej grałem. Ale z modami. A ja mam samca, to jest samica? Bo bym chciał wyhodować. Samiec kolejny. Kurwa blady, tutaj nie podchodzę. A bo ja po prostu nie przelatywałem tu obok i go nie widziałem. On kurwa wędruje, gdzie mu się kurwa rzecz nie podoba. Nie, ja go tyle czasu szukałem. O, jest, tam był. Widziałeś? O, jest, dobra. O tego mi chodzi. Tak w chuj blisko tego gigantozaura. Czy ja wiwerną, samą wiwerną rozwalę go? Czy jednak wziąć kogoś do pomocy? Mocno bije, 600. Dobra, on po 600 bije. Może kogoś do pomocy wezmę. Tylko będę musiał gdzieś sobie dalej siąść. Chyba tego gigantozaura sobie wezmę, bo on lepszy jest. A tamten postanowił tu przyjść. Dobra, gdzie ja tego gigantozaura mam? Tutaj co mam? Gigantozaura. A taki mój cel. Będziesz tankował, co chłopie? Walisz, ty po 200 bijesz. No i elegancko. Ale chyba nie ma tego, co ja bym chciał.
Pokaż, co już tam uzbierał. No fuj mięsa, ale no. Nie tego chciałem. Jak Pokémon, no. Nie, kurde, nie tego chciałem właśnie, problem. Bo chciałem zdobyć taki kieł od niego. Właśnie problem, bo teraz będę musiał z tym gigantozaurem chodzić. Gdzieś jeszcze ona powinien gdzieś być. Trzeba obserwować, leczyć i obserwować teren. Najgorzej jak trafię na tego gigantozaura, ale nie, ja tam nie lecę nawet. Bo bym go stracił swojego. Bo tamten jest o wiele silniejszy od mojego. Pakuj się do tego. A ty co ty tu miałeś? A ma! O proszę bardzo. To kurwa ten gnida to miał. A bo to on zabił, aha, no tak. Jest, o to mi chodziło. Róg robala śmierci. Tu krew pijawki. Aha, żabinożel. To on ma. Ten żabinożel. No dobra. Ja przynajmniej mogę szybko latać. Szukając. No tak wygodnie. Zatem się renderuje teren i zobaczę, jak mi wyskoczy.
Znaczy ja bym go kurwa ujebał. Tylko ja nie wiem, ile on będzie miał tego HP. W ogóle. Jak długo trzeba byłoby z nim walczyć. O chuj, bardzo jest ten odporny. Widzę. Nie patrzyłem. 4000, dobra, nie, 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 nie. Oj, to była lekka przesada. Spierdalamy od tego tytanozaura. Bo jak bije kurwa prawie 4,5 tysiąca, to nie dziękuję. <laughs> Po Pokemona. Ja myślałem, że będzie mniej bił, ale 4,5 tysiąca. Nie, to jest przesada, to już wolę go złapać niż go kurwa walać. Nie no, musi być ich więcej. Tam był. Na pewno. Muszę zobaczyć. Podlecę tutaj. Nie no, widziałem, że tutaj gdzieś się pojawił. O. Jest. Będzie mnie gonił? Ja sobie wezmę pole. Stanę gdzieś dalej. Wezmę jego. Jedziemy. Ile on tam levelów sobie nabił? Tylko dwa? Wiemy, to sobie wiesz. <laughs> Ramusa mam złapanego? Tak, mam. Tak, mam złapanego. Ty, on chyba się boi gigantozaura. Gigantozaurze chyba nie chce wyjść w ogóle. O, jest. I elegancko. Level mu trochę podbiłem.
Był. Na pewno, tu gdzieś widziałem. O, jest to. O, kolejny widziałem. No! Żebym tego nie zgubił.